Cześć, witajcie na kanale GranaKompa, ja jestem Pabelus, to jest kolejny odcinek Planet Crafter. No i proszę Państwa, jak zwykle dużo porad w komentarzach, co mnie bardzo cieszy. No i kolejna robota, która tutaj przed nami jest, a mianowicie kopuła motyli, którą chciałem w dniu dzisiejszym zrealizować. Zobaczymy, jak nam się to uda. Co my tutaj mamy? Z każdej po jednej. Czyli tu jest pospolita, tu niezwykła, no i rzadka larwa. O, elegancko. Dobra, zebrałem jeszcze nabój metanowy, zebrałem dwie kapsułki tlenowe, to też można sobie ogarnąć. Tutaj grzyby zbierzemy. Aha, grzybów to już nie mam gdzie dawać. No dobra, to można je przerabiać. Czekajcie. Nabój metanowy, można i napój, <laughs> jak to woli. Z grzybów bioplastik się tworzy. To co jest potrzebne? Krzem plus butelka wody. No dobrze, no krzemu akurat mamy pod dostatkiem. Butelki wody, to nie tu. Butelki wody też się znajdą, więc ogarnijmy to. I przy okazji sobie... A, to wiecie co? To inaczej zrobimy. No bo to jeden grzybol mi zostanie, to tak trochę bez sensu. To zróbmy może w ten sposób. 3 krzemy. Zużyjemy też 3 butelki wody. I dobierzmy sobie 3 grzyby. Raz, dwa, trzy. To będzie 6. Raz, dwa, trzy. Elegancko. I zrobimy 3 bioplastiki. O, no i gitara. To się przyda. Czy ja gdzieś bioplastik tutaj przechowuję? Tutaj nie. No ale to by trzeba było zrobić jakąś szafkę na ten bioplastik. Może tutaj? No to zły pomysł to nie jest. Aha, tylko żelaza nie mam. To przede wszystkim schowajmy dwie kapsułki tu. A stąd możemy sobie podpierdzielić trochę żelaza. To będzie tak. 3, jeszcze jedna to 3, czyli 6. I teraz sobie postawimy dwie takie skrzyneczki, takie szafy. Dobra, tak żeby było równo w miarę. Znaczy nie, no tutaj to musi być równo tak konkretnie. Jedna i druga. Zacznę od tej, bo tam będziemy w tamtą stronę maszerować.
I tu będę przechowywał bioplastik. Elegancko. Dobra. A co na kopułę motyli jest nam potrzebne? Na kopułę motyli potrzebujemy nawóz tieru drugiego, nawóz zwykły, to akurat mamy, to pamiętam, kora drzewa mamy, zeolit mamy i super stop mamy, tylko nawóz tieru drugiego. I co tam trzeba na ten nawóz tieru drugiego? Zobaczmy. Aha, nawóz tieru pierwszego. <laughs> No dobrze, to będzie. Glony będą, dynia jest i dwa naboje metanowe też mamy. No okej, to nie ma problemu. Coś tam jeszcze takiego zdrożnego? Nie. To chodźmy po dynię. Potrzebujemy jedną dynię. Sobie możemy akurat o, zebrać dynię stąd. Część... Oj. A, tu jeszcze jest miejsce, dobra. Część sobie zostawimy. A jak tam moje te kabaczki, bakłażany? One jeszcze potrzebują trochę czasu, żeby dojść. To ok. I teraz tak, dalej był potrzebny, co kuźwa, no i patrzcie, no i to jest właśnie moja pamięć, no. A, dobra, to wszystko mamy tutaj na miejscu. Czyli tak, glona jednego, jeden nawóz i dwa naboje metanowe. I z tego możemy zrobić nawóz tieru drugiego. Elegancko. Dobra, jest, siedzi. To będziemy potrzebowali jeszcze jeden nawóz. Co tam jeszcze? Kora drzewa, zeolit, dwa superstopy. Dobrze, korę drzewa to też posiadamy. Pyk. Co ty tam? Piciu ci się pewnie chce. Zeolit. Trochę więcej tego zeolitu miałem. A, bo zeolit... Jasne, dobra. Zeolit przecież ma własną skrzynkę i teraz te niedobitki, które tutaj znalazłem. O, zeolit jest tu. O. To one tam przez przypadek były. No dobrze, chodźmy na zewnątrz. Przy okazji się napiję. Zobaczymy, jak tam drzewa. Drzewa coraz większe, więc elegancko. I teraz tak, jakby to kurczę zrobić, żeby było dobrze? Tak na dobrą sprawę mamy dwie opcje. Albo postawić tę kopułę tutaj i to by w sumie miało jakiś sens. Albo postawić kopułę za tą kopułą, co będzie trochę problematyczne później z dotarciem do niej. Bo trzeba będzie przebiec przez te dwie kopuły, więc wydaje mi się, że chyba dobrym rozwiązaniem byłoby postawić... A, super stopy, kuźwa. Postawienie jej tutaj. Tym bardziej, że tego miejsca do niczego już nie wykorzystam, więc No można się podpiąć, nie? Tylko super stopy trzeba jeszcze zgarnąć. Bo oczywiście skleroza nie boli, tylko się trzeba nachodzić. Raz, dwa. Na pewno? Na pewno. To przy okazji, słuchajcie, weźmy sobie jeszcze może larwy motyli, co by nie ganiać, bo mam dwie takie larwy. No i zaraz będziemy testowali, o co tutaj chodzi z tą kopułą motyli. No na pewno o motyle. Ale jak to ma wyglądać i co tam jeszcze dodatkowo będzie potrzebne, to się przekonamy. Teraz tak. Gdzie ty masz wejście? Tu masz wejście, dobra, to byś się ładnie tutaj przypiął do tego, czy się ładnie nie przypniesz? Ale z ciebie buła, co to? Czemuż to się nie chce tutaj postawić? O co tobie się rozchodzi, panie? Przecież to jest miejsce wybitnie dla ciebie. No i kuźwa i nie wiem. Szczerze powiem, nie wiem, o co tu się rozchodzi. Ale okej, a z tej strony byś chciał? O, a z tej strony by chciał. To jak z tej strony chcesz, to czemu nie chcesz tutaj się podpiąć pod bazę? Co tam kuźwa siedzi takiego, że mu to przeszkadza? I będzie, bo... O, dobra. Po prostu się nie chciał dosnapować tak, jak powinien. Teraz się udało, super, bardzo fajnie. Chodźmy do środka. Się kuźwa nakombinowaliśmy. No i dobra, i mamy. I co tutaj teraz trzeba ogarnąć? Znaczy kopuła motyli. I teraz tak. Czy ja tutaj mam wrzucić larwy? Larwa motylu, motyla, Azurae. To będzie jedna, to będzie druga i co? Żeby... O, i są! Ale jaja. Jakie piękne. No dobrze, super. No dobra, to kopułę motyli mamy. No i co ona nam daje? Owady, 20 na sekundę. Kuźwa, to se pabelusku zrobiłeś. Tylko co ona tak na dobrą sprawę nam daje? Więcej? No nic, dobrze. Chyba że ja popełniłem błąd. Wiecie co, zabierzmy te larwy, bo być może Ale to za chwilę przetestujemy. Może to się ma tu tworzyć. Cholera wie. Na razie to zostawię. Ale prawdopodobnie chyba trzeba będzie tam te larwy umieścić. Dobrze. To się nie pali. Zrobimy cięcie i zobaczymy, co dalej będziemy z tym tatajstwem działać. Jak na razie tak wyglądają dane. Jeżeli chodzi o biomasę, to idzie. A tutaj tak wyglądają dane. Lecę, słuchajcie, po uran. Właściwie to lecę zobaczyć, czy jest uran. O, no i elegancko. Proszę bardzo, jak się tutaj sporo tego uranu naciapciało. O, i gitara. Tlenu sobie zaczerpnę. Dobrze, bardzo dobrze. No i można uciekać. Jeszcze latarka to do dupy. Tak sobie pomyślałem, że można byłoby postawić trochę więcej reaktorów tych uranowych jak na razie. No tam zgodnie z sugestią jednego z widzów, że energii nigdy za wiele. Potwierdzam jak najbardziej. Z tym, że no to też jakby nie chcę naciapciać tych uranowych reaktorów, zważywszy na fakt, że te z kwarcu, czy no z tych kryształków różowych, to jest o wiele wydajniejszy. No ale faktycznie postawimy sobie tam coś ciekawego, tak żeby tej energii było więcej, ponieważ potrzebuję więcej ekstraktorów tieru drugiego. Pisaliście również o zeolicie, że zeolit mogę wydobywać. No dobrze, bardzo fajnie, tylko na razie nie widzę jeszcze potrzeby takiej, żeby akurat stawiać ekstraktor. Mam pilniejsze trochę potrzeby. Tym bardziej, że potrzebuję tak, drugi ekstraktor w jaskini irydowej. Potrzebuję trochę więcej superstopu. I to takie właśnie rzeczy mają dla mnie znaczenie w tej chwili. Zróbmy sobie pręt. Co ja w ogóle potrzebuję na ten reaktor? Reaktor jądrowy, aha, tieru drugiego, to trzy takie pręty w sumie. Mhm. No dobrze. To trzeba robić. Chyba że ja powinienem mieć, czekajcie, kuźwa, poważnie, ty głodomorze, ty! Zasrany.
Żryj. Dobra, tę drugą fasolkę sobie na później zostawię. Czy bakłażany dorosły? Dorosły. Zbierzmy bakłażany, słuchajcie, niech one rosną, bo trzeba uzupełnić braki w zaopatrzeniu, ponieważ trochę żeśmy tutaj tego wykorzystali. No i teraz trzeba odzyskać to, co wykorzystaliśmy. No dobrze, na czym to skończyliśmy? A, na uranie. To teraz tak, chodźmy sobie do uranu i zobaczmy pręty. Mam jeden pręt, ok. I pytanie, tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to trzy urany powinienem mieć. O, zdecydowanie. Raz, dwa, trzy. Dobrze. To zróbmy sobie jeszcze dwa kolejne pręty. A, kuźwa, co jest? A nie, dobra, jeden. <laughs> To teraz mamy trzy. Dobrze, elegancko. Elegancko. Co ja tam jeszcze będę potrzebował na to? Trzy butelki wody, wybuchowy proszek i super stop. Wybuchowy proszek to na pewno z siary, to od razu ją sobie wezmę, sobie nie ganiać. O, tu jest siara. Wziąłem ja się po tę siarkę, to chyba nie wybiorę. Za dużo jej raczej wziąłem, ale wolę więcej niż tak ganiać co chwila. Ciemno jak w dupie. A, jeszcze iryd. Jeszcze irydu trzeba jedną sztukę. No to iryd mamy akurat. To nie stanowi problemu. Jedna sztuka. I stąd raczej będzie wszystko. Super stop i trzy butelki wody. To butelki wody, czekajcie, butelki wody to my weźmiemy sobie przy jeziorku, przy okazji się tam napijemy. I jeden super stop. Tak. Po super stop też trzeba będzie pomaszerować. Zobaczcie, no ja naprawdę się zastanawiam, po jasną cholerę mi kazaliście, tam jakaś pani kazała mi, kuźwa, zrobić tę latarkę tieru drugiego kiedyś, kuźwa, i jestem zły niemiłosiernie, bo nic to nie daje. Słuchajcie, sorry za jakieś takie dźwięki, które ewentualnie mogą w mikrofon wpadać, ale nie mam na to wpływu. To pewnie jakiś ciul za oknem liście grabi. No i dobra.
Czekajcie, bo muszę te larwy pozbierać, bo wy mówiliście też, żeby zbierać te larwy, bo się przydają. No to zbieram, tak jak kazaliście. No dobrze. Mamy dodatkowy reaktor, więc będzie można zrobić jeszcze dodatkowo ekstraktory, te, które są mi potrzebne. Czyli tak, pospolita larwa. To będzie ta i ta. Dobra, to tu prawie cała szafka larw. A to jest, aha, to jest rzadka, to tu. No i dobrze. Chodźmy do kopuły motyli, zobaczyć, czy tam coś się wydarzyło, czy nie wydarzyło. No nie wydarzyło, czyli prawdopodobnie my musimy dać tutaj larwy, więc elegancko, proszę bardzo. I niech sobie tutaj latają. Bardzo proszę, ładnie to wygląda nawet. A to te korzenie takie tutaj, które są, to na mapie podobne są takie zeolitowe, nie? Ciekawy jestem, czy tu coś się będzie tworzyć. Czy to po prostu takie ozdobne jest. No dobra. Ja do ekstraktora tieru drugiego będę potrzebował dwa pręty irydowe, to powinienem mieć, pręt z superstopu, no ale to superstop to ja muszę ogarnąć. I 3 osmy to też mam, ale coś z osmem to podejrzewam, że nie jest za wesoło. O nie, źle nie jest. No dobra. To można i w ten sposób to ogarnąć. To chodźmy po super stop, tylko zanim to nastąpi, o, to kapsułkę tlenową sobie zrobię. Dodatkowo to zostawiłbym to nasiono drzewa Soleus gdzieś tutaj w bazie. Można i tutaj dać. Siarę ze sobą wezmę, bo to już tam jedna sztuka, to mnie nic się nie stanie z tym. Zahaczymy o niszczarkę, tak żeby można było trochę ekwipunku zluzować. No i super stopek wydobędziemy. Otrzymano nowy schemat larwa motyla chevron. Cokolwiek to znaczy. Sprawdźmy przy okazji. O, tutaj elegancko, jak to wszystko się ładnie nam układa. To, co niepotrzebne, żelazo to będzie mi potrzebne, ale to już nie. No, tak to zrobimy. Kuźwa, niepotrzebnie tyle butelek wody ze sobą zabrałem. Ty też chodź.
Dobra, ułóżmy. I ty. I ty też możesz tutaj iść do zniszczenia. Guziczek, pstryk, poszło. Natomiast iryd sobie tutaj zostawimy. Bo nie potrzebuję tyle irydu machać i targać ze sobą. Butelki wody też mogły zostać i przez gapiostwo w rezultacie je ze sobą zabrałem. Zupełnie niepotrzebnie. Ale to nic. Dobra. Tam gdzie ta różowa kropka, tam super stop. Tutaj kwiatuszki ładnie kwitną. Ale jakoś, żeby tutaj się robiło zielono, to bym nie powiedział. Że cały czas pustynia. No z drugiej strony to taki, <clears throat> można powiedzieć, kontrast też jest potrzebny. Bo jak będzie wszędzie zielono, to trochę takie nie za bardzo. A tak to będzie kontrastowo, elegancko, ładnie. Tutaj na pewno jest pełny ekstraktor, bo ja tutaj nie wybierałem. O, gitara. To dawaj to wszystko, synu. Ułóżmy sobie to jakoś po ludzku. I na razie gdzieś wywalę nadmiar tego badziewia, czyli to i to na rzecz jeszcze tutaj opróżnienia tej skrzynki w całości. O. Bo mnie to kompletnie nie jest potrzebne, a nie będę ganiał. Magnes ze sobą zabieram, jeżeli chodzi o... O właśnie. O kobalt, to kapsułkę tlenową można z tego zrobić. Mógłbym superstop tutaj zostawić, ale nie. Superstop idzie ze mną. Ach, myślałem, że może jeszcze jakiś superstop się zrobił, tak na odchodne, na pożegnanie. No ale się nie zrobił. No dobra, słuchajcie, cele dzisiejszego odcinka wypełnione. Myślę, że ładnie ta kopuła motyli wygląda. Możecie tam dopisać w komentarzach, jaki poza jakby generowaniem dodatkowych owadów, to jakie ona ma zadanie, bo szczerze powiedziawszy, to nie wiem. Może było napisane, a się nie przyjrzałem. W każdym razie dzięki za obejrzenie tego materiału, zostawcie lajki, subki, podziwiajcie jakie ładne drzewka. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.